Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z tajemnic i ciekawostek. Ostatnio była Mass Effect Andromeda, ale po prostu nie mogłem i poddałem się po jednym odcinku. Później zrobiłem playlisty na serię z czego tam? God of War 2018, For Honor i Mortal Kombat 11, bo było strasznie nieuporządkowane, więc możecie też wpaść i zobaczyć tę serię, bo zrobiłem specjalnie ku temu playlisty i właśnie odkryłem toaletę tutaj w kajucie Sheparda. W każdym razie, jak widzicie, dziś pomyślałem, że hej, mogę zrobić ciekawostki z Mass Effecta 3, dlatego też robię. I czy będę jeszcze robić z innych Mass Effectów? Pewnie tak, jak na razie wziąłem tylko Mass Effecta 3, bo on ma najlepiej rozbudowany świat i tylko do niego chce mi się wracać, mimo że dla mnie z tej całej trylogii trójka była zdecydowanie najgorsza. Ale no cóż, mam dzisiaj 5 ciekawostek, więc pewnie będzie jeden odcinek, bo też już kurwa miałem problem z ciekawostkami, żeby znaleźć ciekawostki na jeden odcinek. W każdym razie koniec pierdolenia, lecimy. Pierwsza ciekawostka, jaką znalazłem, rzucała mi się dosłownie kurwa wszędzie, niczym ojcowie z alimentami pod tory. Mianowicie na Marsie możemy znaleźć taki łazik, jeździ sobie i tyle. Na Marsie jesteśmy na początku samej historii i tylko wtedy da się zobaczyć ten łazik. Więc właśnie zmarnowałem wasze 30 sekund na pierdolony łazik. Druga ciekawostka to nie jest kurwa ciekawostka, a bugi. Bugi, które zdarzały mi się najczęściej. Mam tutaj taki lekki spis bugów, jak na przykład gdy chciałem z kimś pogadać i tu mnie zaczęło wypierdalać na boki i do góry, albo randomowy kurwa podskok na 50 metrów w górę. Dobra, może nie 50, nigdy nie umiałem wyceniać. No nie umiem wyceniać, pokazuje mi, że mam 3-centymetrowego kutasa, a to nieprawda. Ale w każdym razie jest tu taki podskok. Więc to są najczęstsze bugi, jakie mi się zdarzały.
Kiblowe tornado.
Dalej na naszej liście ciekawostek znajduje się ten wyjątkowy i niezwykle emocjonujący dialog, abyśmy nie dotykali kijem gówna. No więc jest tu taka ciekawostka, żeby nie dotykać tego panelu, bo się kosmita wkurwia i reaguje w ten sposób. No jest taka ciekawostka, no sorry, chujowe są tu ciekawostki, tak staram się tu kurwa wycisnąć całe 3% z siebie, więc proszę posłuchajcie sobie tej rozmowy.
Please don't touch that. As I said, Commander, don't touch that.
Again, I would ask you to refrain from touching that. Perhaps don't touch that means something different in your language. I would rather not refer this matter to the human embassy. Touch it all you want. You'll never find out what it does. Are humans really so deprived of stimulus that they must insist on touching everything? I'm afraid if you keep touching that, you risk a diplomatic incident. Further manipulation of that object is grounds for further admonishment. Really? You must stop touching that. Once more, the Salarian Union formally requests that you not touch that. Fine, if you are so enamored of that object, then I suggest you get your own feces analyzer. We've already been down that road. No more.
Ciekawostka numer 4 w przeciwieństwie do tego zjebanego odcinka naprawdę jest zajebistą ciekawostką. Niestety ja nie mam u siebie tej ciekawostki, ponieważ w drugim Mass Effectie Garrus niestety zginął, ale w Mass Effectie 3 można zobaczyć, że Garrus flirtuje z Tali'Zorah, więc spotkać ich możemy, jak się nie mylę, przed ostatnią misją. Jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak się przelizują robot z kosmitą, to proszę bardzo. A z racji, iż ciekawostki piątej też nie znalazłem, to warto nadmienić, że Mass Effect 3 ma jedno kurwa z najgorszych możliwych zakończeń, dosłownie pisanych na kolanie. Twórcy za to powinni zapierdalać na galerze. A więc to na tyle z tego filmu. Co będzie następne, nie wiem. Jak na razie kończę ten film. I widzimy się w kolejnych, jak kiedyś zrobię, kiedyś się wezmę, więc elo.